Jeszcze niedawno remis z półzawodowym zespołem z Islandii był przyjmowany z ulgą, a awans po dogrywce nad klubem z Kazachstanu urastał do rangi piłkarskiego święta. A jak jest obecnie? Legia po wyjazdowym remisie w Ostrawie nie kryje frustracji, a mistrz Polski rozjeżdża rywali z północy jak walec. Co się zmieniło i co ważniejsze, kiedy dokładnie to się zaczęło? Polska piłka klubowa od lat czekała na taki moment. Dlaczego w końcu zaczęliśmy wygrywać to, co wcześniej przegrywaliśmy w fatalnym stylu? Legia, Lech, Jagiellonia, Raków sezon po sezonie zaczęły przesuwać coraz dalej granice oczekiwań kibiców. Kiedy z outsiderów staliśmy się faworytami wczesnych faz kwalifikacji i czy naprawdę możemy dziś czystym sumieniem mówić o tym, że Liga Mistrzów to nie przerywany w najlepszym momencie sen, ale faktycznie osiągalny cel? Zreformowana Liga Konferencji naprawdę rozpieściła polskich kibiców i rozbudziła apetyty. Ograny Betis, sensacyjne zwycięstwo na Stamford to jak na europejski puchar trzeciego sortu emocje z najwyższej półki. A dla przeciętnego widza piłki kopanej z nad Wisły, latami karmionego kompromitacjami zespołami z Kazachstanu, Islandii czy Luksemburga, coś w rodzaju piłkarskiego objawienia. Tylko w ubiegłym sezonie Legia Warszawa zainkasowała w Lidze Konferencji ponad 11 milionów euro, Jaga trochę ponad 10 baniek. Jasne, spora część tych kwot znika bardzo szybko. Premie meczowe, przeloty, organizacja spotkań, wypłaty. Ale jest coś, czego nie da się przeliczyć na zero-jedynkowe słupki przychodów i rozchodów. Polskie kluby mają wiernych kibiców, a także nowoczesne stadiony, które żyją. Pełne trybuny, dobra frekwencja, rosnąca sprzedaż biletów, która daje finansowy oddech. Jednak żeby się nie zachłysnąć, mimo tych wszystkich pięknych chwil, tak naprawdę od elity piłkarskiej Europy nadal dzieli nas głęboka przepaść. Spójrzmy na to chłodnym okiem. Lazio za marne występy w rozgrywkach Ligi Europy zgarnęło ponad 24 miliony euro. Eintracht podobnie, Lyon ponad 22,5, Rangersi ponad 20. Nawet Karabach, który tak naprawdę nie pokazał nic wielkiego, wyciągnął z tego więcej niż Legia i Jaga. Jeden wygrany mecz, a na koncie ponad 16 baniek. A Slovan Bratysława, który przegrał wszystko w Lidze Mistrzów, za pasmo klęsk zebrał mimo wszystko pokaźne prawie 22 miliony euro. Tak, 8 porażek, 0 punktów i ponad 2 razy więcej niż najlepsze polskie ekipy. Taka brutalna arytmetyka trochę tonuje euforyczne nastroje, ale rywalizację w Lidze Konferencji należy przyjąć za początek drogi w kierunku czegoś większego, zaś Czesi, Słowacy czy chociażby Szwajcarzy są dla nas punktem odniesienia. Warto też pamiętać, że Liga Konferencji nie powstała z myślą o splendorach. UEFA stworzyła te rozgrywki po to, by w końcu zasilone większą gotówką zostały niższe piętra europejskiej hierarchii, czyli ligi takie jak nasza. Z polskiej perspektywy trudno marudzić. Lepiej mieć 10 milionów euro ekstra niż ich wcale nie mieć, więc w tym sensie Conference League robi robotę. Pozwala co sezon wrzucić coś do skarpety, ale jeśli mamy mówić o skracaniu dystansu do czołówki, trzeba dodać coś jeszcze. W tym wyścigu nie jesteśmy sami i okazję do zarobku wyczuli także inni.
Każdy awans, każdy uciłany punkt, każde zwycięstwo to walka o premię z puli, która w tym sezonie przekroczy 3 miliardy euro. Dla porównania sam awans do fazy ligowej Ligi Europy to ponad 4 miliony. To pieniądze, które już teraz mogą robić dużą różnicę w budżetach, zwłaszcza dla Legii, która z nowym trenerem chce na poważnie bić się o mistrzostwo. Za wejście do fazy ligowej Ligi Konferencji UEFA wypłaca ponad 3 miliony euro. To o milion mniej, ale wciąż mówimy o sporym zastrzyku gotówki za relatywnie niewielki wysiłek. Te sumy rosną zauważalnie. Dla kontekstu, dekadę temu Legia zgarnęła w Lidze Europy 5 milionów euro. 3 lata temu już 7 milionów. Lech Poznań, zanim jeszcze powstała Liga Konferencji Europy, zarobił w Lidze Europy ponad 5 milionów. Tak więc dziś kluby mogą liczyć na dużo, ale dopiero te, które zagrają w Lidze Europy lub Champions League, dostają naprawdę godziwe pieniądze. Im wyżej w pucharowej drabince, tym większe wypłaty, ale też większa konkurencja. Liga Konferencji to tak naprawdę szansa na dorobienie do budżetu i jakieś drobniaki na transfery. Liga Europy to walka o rzeczywistą zmianę poziomu funkcjonowania klubu na lata. Na razie jesteśmy w stanie skutecznie korzystać z tej pierwszej, aspirujemy do tej drugiej i marzymy o tej trzeciej, czyli Lidze Mistrzów. Oczywiście nie można ignorować tego, co Liga Konferencji wnosi do polskiej piłki w szerszej perspektywie. Dzięki zdobytym punktom w rankingu UEFA Ekstraklasa wystawi w kolejnym sezonie 5 drużyn w europejskich pucharach. To oznacza więcej szans na awans, więcej wpływu, więcej meczów, a więc sumarycznie większe pieniądze dla całej ligi. Tak właśnie swoją pozycję budowały inne kraje, a także ich przedstawiciele klubowi. Bodo Glimt, Slavia Praga, Viktoria Pilzno. Wszystkie kluby, które możemy brać za przykład, korzystały z tego systemu zarobkowania, tylko teraz można to zrobić jeszcze szybciej i skuteczniej. Liga Konferencji to nie jest nasz docelowy przystanek. To pierwsza stacja na trasie, którą ktoś już przejechał, zostawiając po sobie otwarty szlak. I mimo znakomitych występów naszych drużyn pojawia się tu mały problem, gdy patrzymy na wymagane tempo jazdy. Zachód uciekł nam już dawno. Reformy UEFA, które pompują coraz większe środki w Ligę Europy, są faktem, tyle że ich beneficjentami byli inni. W pierwszym sezonie fazy ligowej w Europie Środkowej pieniądze rozeszły się bez naszego udziału. Spójrzmy na suche dane. Belgia niecałe 100 milionów euro, Austria 88, Czechy niecałe 70, a Polska 21,5. Nawet jeśli odjąć premię z Ligi Mistrzów, to Belgowie i Czesi zgarniają prawie dwa razy więcej z Ligi Europy i Ligi Konferencji Europy niż my. My z kolei wyprzedzamy finansowo tych, którzy i tak byli za nami: Słowenię, Węgry, Rumunię, Kazachstan. Ale żeby przestać zadowalać się tym, co spadnie z europejskiego stołu, musimy zacząć zbierać z niego jeszcze więcej. Nie mamy wsparcia oligarchów, państwowych gigantów chętnych do inwestowania w piłkę nożną, ani politycznego lobby. Karabach czy Ferencvaros to kluby, które funkcjonują w zupełnie innych realiach. My musimy liczyć na wyniki, bo tylko one są tu walutą bezdyskusyjną i bardzo korzystną w wymianie na pieniądze do wydawania czy inwestowania. Przykład płynie z dobrze nam znanego wszystkim norweskiego klubu, który w zeszłym sezonie zadziwił piłkarską Europę. Jeszcze kilka lat temu Legia Warszawa była stałym bywalcem europejskich pucharów, a Bodo Glimt dopiero wracało do norweskiej elity. Dziś polska stolica może tylko zazdrością patrzeć na klub z miasteczka leżącego za kołem podbiegunowym, który co sezon gra wiosną w Europie, bije kolejne rekordy zysków i rozwija się w tempie, które dla jakiegokolwiek reprezentanta naszej ligi pozostaje poza zasięgiem. I to wszystko przy budżecie, który w poprzednim sezonie wynosił około 16 milionów euro, czyli niecałe 70 milionów złotych. I mówimy tu o całym budżecie, a nie całkowitych przychodach. Te trzeba by podwoić, żeby uzyskać pełny obraz skali. Dla porównania, według raportu Grant Thornton podobne środki Lech Poznań przeznaczał wyłącznie na pensje dla piłkarzy w rozgrywkach 2022-23. Rok później chwalił się najdroższą kadrą w historii. Można więc założyć, że utrzymanie szatni Lecha czy Legii kosztowało więcej niż cały pion sportowy Bodo. I owszem, oba polskie zespoły mogą pochwalić się wygranymi dwumeczami z Norwegami w minionych latach. Ale żaden z nich nie może pochwalić się półfinałem Ligi Europy. Z kolei Jaga w zeszłym sezonie zakończyła swoją europejską przygodę z najbardziej prestiżowymi rozgrywkami, przegrywając dwumecz właśnie z Bodo. Kilka miesięcy później Norwegowie, choć dostali srogą lekcję od Spurs w dwumeczu półfinałowym Ligi Europy, zupełnie nie mieli powodów do narzekań, bo UEFA przelała im na konto 26 milionów euro. To więcej niż roczne przychody niejednego klubu ekstraklasy. Ekipa z miasta liczącego około 53 tysięcy mieszkańców stała się tym samym najbogatszym klubem w Norwegii. I to nie dzięki agresywnemu marketingowi, nowym obrzydliwie bogatym właścicielom czy inwestorom z krajów arabskich, ale zwyczajnie poprzez wyniki osiągnięte na boisku. Niemniej mimo przepaści finansowej czy przewag organizacyjnych po stronie rywali, nasze powody do optymizmu są coraz bardziej konkretne. I nie chodzi tylko o to, że reforma europejskich pucharów otworzyła nam nowe furtki i pozwoliła zarobić nawet tym, którzy jeszcze niedawno ledwo przebijali się przez eliminację. Po latach marazmu coś rzeczywiście drgnęło. Polska piłka klubowa nie tylko wstała z kolan, ona w końcu zaczęła biec do przodu bez potknięć na pierwszej lepszej przeszkodzie. Za nami najlepszy tydzień w historii naszych występów w Europie. 4 mecze i ani jednej porażki. Lech Poznań rozbił rywala w eliminacjach Ligi Mistrzów. Legia Warszawa dowiozła remis na trudnym wyjeździe w kwalifikacjach do Ligi Europy. W Lidze Konferencji Jagiellonia wygrała rzutem na taśmę, a Raków zwyciężył mecz bezdyskusyjnie. Bilans 3 zwycięstwa, 1 remis, bramki 14-4, a do tego dobry dorobek w rankingu UEFA. Polska umocniła się dzięki temu na 13. miejscu w klasyfikacji i choć przed nami wciąż długa droga, by wskoczyć do pierwszej dziesiątki, to takich dni meczowych potrzebujemy więcej. Wszystkie oczy skierowane są teraz na mistrza Polski, który wystartował zadziwiająco dobrze. Upokorzenie lata w Lidze Mistrzów grzmiały nagłówki zagranicznych gazet, A Lech Poznań w końcu dał nam powód, by potraktować go jak europejski zespół z ambicjami. 7-1 z Breidablik, nawet jeśli mówimy o rywalu z Ligi Islandzkiej, nie mogło przejść bez echa. Tak wysoki wynik w eliminacjach do Champions League budzi emocje nie tylko w Polsce. Zagraniczne media piszą o katastrofie i rzadko spotykanym rozmiarze porażki na tym etapie rozgrywek. Lech mimo porażki z Legią w Superpucharze i przegranej inauguracji Ekstraklasy z Cracovią w Europie wyglądał, jakby w ostatniej chwili odblokował jakiś wewnętrzny tryb turniejowy. Awans do kolejnej rundy eliminacji oznacza nie tylko bliskość upragnionej fazy ligowej Ligi Mistrzów, to również gwarancja gry jesienią w Europie, w najgorszym razie w Lidze Konferencji. A to, jak wiemy, konkretne pieniądze, szansa na wypromowanie piłkarzy i kolejne punkty do rankingu, dzięki którym Polska będzie dalej zbliżać się do lig notowanych wyżej. Pytanie, które wraca co sezon, brzmi jednak znajomo. Czy Lech jest w stanie dowieść formę w dłuższym okresie? A lista problemów jest długa. Ali Golizadeh dopiero wrócił do gry po operacji. Daniel Hakans, Radosław Murawski i Patrik Walemark wciąż przechodzą rehabilitację, a Gisli Thordarson dopiero co wrócił na boisko po wielomiesięcznej przerwie. Mimo to pojawiło się kilka światełek w tunelu, za co trzeba klub pochwalić. Lech ogłosił wypożyczenie Timothy'ego Umy ze Slavii Praga, który wzmocnił środek pola. Do tego dołączył ofensywny pomocnik Pablo Rodriguez z Lecce, a w poniedziałek potwierdzono transfer czasowy Luisa Palmy z Celticu. Trzech zawodników, trzy różne profile, trzy potencjalne odpowiedzi na pytanie o ofensywne warianty. Czy wystarczą, by ustabilizować grę i utrzymać europejski kurs? Jeśli Lech zgodnie z przewidywaniami upora się z Breidablikiem, w kolejnej rundzie eliminacji do Ligi Mistrzów czeka go zdecydowanie poważniejszy sprawdzian. Crvena Zvezda Belgrad to rywal zupełnie innej półki niż ekipa z Islandii, a wszystko wskazuje na to, że to właśnie Serbowie przejdą dalej. To oznacza nie tylko wyjazd na Bałkany, sam w sobie wymagający, ale też zderzenie z zespołem, który jeszcze niedawno rywalizował w głównej Lidze Mistrzów i ma znacznie większe doświadczenie na europejskiej scenie. Ale w praktyce, jeśli Kolejorz chce mówić o poważnych celach w tym sezonie, będzie musiał pokazać jakość, której nie da się przeliczyć na budżety czy nazwiska w składzie. Z Serbami nie da się wygrać na entuzjazmie. Tu trzeba będzie zagrać piłkę kompletną, rozważną, ambitną i do ostatniej minuty. Co prawda Crvena Zvezda nie rozpoczęła eliminacji do Ligi Mistrzów w sposób, jakiego spodziewali się kibice czy eksperci, bo skromne 1-0 z klubem z Gibraltaru to wynik, który przynajmniej na papierze nie pasuje do profilu mistrza Serbii. Choć pamiętajmy, że większość meczu grali w dziesiątkę. Mimo to mało kto w Poznaniu powinien się łudzić, bo jak podkreślił w rozmowie z dziennikarzem Piotrem Koźmińskim były piłkarz Lecha Mirko Poledicia, Crvena Zvezda podporządkowała cały sezon europejskim rozgrywkom. Awans i to minimum do Ligi Europy jest dla Serbów absolutnym priorytetem. Stawka jest wysoka, zarówno sportowo, jak i finansowo. I choć pierwsze mecze mogą dawać złudzenie słabości, Crvena zrobi wszystko, by dowieść cel. Dla Lecha oznacza to jedno. Nawet jeśli po wyeliminowaniu Islandczyków miejsce w fazie ligowej europejskich pucharów jest już pewne, prawdziwa gra dopiero co się rozpoczyna. A skoro ambicją ma być Liga Mistrzów, to trzeba myśleć o dwumeczu z Serbami nie jako o trudności, lecz jako o szansie, bo takie szanse nie pojawiają się co sezon. To, co wydarzyło się w ostatnich miesiącach, to bez wątpienia najlepszy okres polskich klubów w europejskich pucharach od lat. Wyniki, które jeszcze niedawno wydawały się całkowicie poza naszym zasięgiem, stały się faktem. Był to najlepszy europejski sezon polskich klubów w tym stuleciu. Zarówno Legia, Jagiellonia, czy jeszcze wcześniej Lech dotarły daleko i zmieniły percepcję polskiej ekstraklasy w oczach kibiców przyzwyczajonych do wstydliwych klęsk. Zacięte mecze, kolejne punkty do rankingu UEFA, rosnąca frekwencja na stadionach, wielomilionowe premie od federacji. Legia, Lech, Jagiellonia i Raków pokazały, że potrafią rywalizować, wygrywać i, co ważne, utrzymywać tempo w kluczowych momentach. Ale to dopiero początek. Polska piłka wciąż jest na etapie budowania pozycji, a nie jej utrwalania. Wystarczy jeden sezon słabszych wyników, by rankingowe nadzieje się posypały. Przykłady z Belgii, Czech czy Norwegii pokazują, że liczy się nie chwilowy przebłysk formy, lecz powtarzalność. Uczestnictwo w fazie grupowej Ligi Konferencji Europy nie może być sukcesem samym w sobie. Powinno być punktem wyjścia do czegoś więcej. Europejskie puchary nie wybaczają braku ciągłości, dlatego warto cieszyć się z tego, co już osiągnięte, bez fałszywej skromności, ale i bez hura optymizmu. Sufit wciąż mamy wysoko, jednak po raz pierwszy od dawna mamy też wystarczająco długą drabinę, żeby spróbować go dotknąć. Nie zmarnujmy tego momentu.